Trójkolorowi są przed spotkaniem decydującym o tym, czy zostaną mistrzem jesieni. W ostatnim meczu rundy zmierzą się z Drutex Bytovią Bytów, która nie potrafi wygrać od 5 kolejek ligowych. Katowiczanie przystąpią do meczu z pozycji lidera ligi. Skupiają się jednak nie na swoim miejscu w tabeli, ale na tym, by punktować już do końca roku.
Ja powiem tak, myślę, że to większego znaczenia tak naprawdę nie ma, z którego miejsca się startuje przed meczem, bo tutaj każdy w tej lidze ma swoje aspiracje, każdy chce wygrywać, ale na pewno te drużyny na lidera się bardziej sprężają, no bo wiadomo, jak to jest, że każdy chce tego lidera pokonać. My podchodzimy do tego spokojnie, chcemy zdobyć punkty i wtedy inni muszą nas gonić, a my nie musimy wtedy spoglądać w dół.
Podopieczni trenera Jerzego Brzęczka do tej pory realizowali swoją koncepcję gry, która przynosi upragnione punkty. Pozwoliło to nie przegrać Gieksie od 5 kolejnych spotkań. Trójkolorowi chcą kontynuować swoje piłkarskie zwyczaje, aby pozostać na szczycie także po 17. kolejce.
Analiza przeciwnika pokazuje nam, powiedzmy, te słabsze aspekty każdej drużyny i staramy się to wykorzystywać, ale jednak to nie jest tak, że typowo nastawiamy się pod jakąś drużynę, tylko chcemy grać swoje, a dodatkowo realizujemy te zalecenia, które nam trener przedstawia.
Spotkanie w Bytowie będzie miało swój dodatkowy smaczek dla klanu Mandryszów. W Drutex Bytovii występuje bowiem brat Pawła, Robert. Na boisku będzie więc niezwykle ciekawie. Jak do tego typu pojedynków podchodzi rodzina Mandryszów, wyjaśnia sam zainteresowany.
Będąc na boisku, to człowiek nie myśli o tym, kto tak naprawdę jest po drugiej stronie, ale na pewno nikt nie będzie celowo chciał krzywdy zrobić drugiej osobie, także na pewno pod takim względem to będzie, ale jeśli chodzi o odkładanie nogi, no to na pewno tak nie będzie, no bo każdy walczy o swoje, każdy walczy o punkty dla drużyny, no i każdy chce ten mecz wygrać.
Drutex Bytovia Bytów, GKS Katowice, sobota, 12 listopada, godzina 18. Relacje na żywo na stronie oficjalnej www.gkskatowice.eu oraz profilach GKS-u na Facebooku i Twitterze.
www.asapolska.pl.